Halo, halo, mam nadzieję, że jesteśmy w komplecie. 260 osób w ten uroczy sobotni wieczór, więc witajcie najmilsi. Dziś w Szybkim Strzale na żywo nagrywanym omówimy, co się stało w sprincie kwalifikacyjnym, nie w wyścigu. Pamiętajmy, to nie był wyścig i parę zdań na temat tego, co się dzieje w rajdzie Estonii. Na sam koniec. Natomiast zaczynamy od tego, co się działo dziś. Półgodzinna ponad trochę, prawda? Sesja. Nie wiem, ciekaw jestem, jakie są wasze opinie, natomiast dla mnie to była petarda, w sensie, a szczególnie początek, ale nie tylko, na całym dystansie coś tam się działo w jakimś punkcie stawki, widać było, że kierowcy jechali bardziej agresywnie, widać, że mieli lżejsze samochody, widać było, że mają opony do dyspozycji, takie, które pozwalają, no, których nie trzeba aż tak bardzo oszczędzać, chociaż nie było też aż tak słodko, ale jednak lepiej niż w normalnym wyścigu. Więc generalnie no, dla mnie było to świetny ten sprint, szczególnie jego początek i póki co wielki sukces, zobaczymy, jak to się skończy jutro. Było kilka kluczy do tego sukcesu, mi się wydaje, że jednym z głównych to jest to, że no po pierwsze ten krótki dystans, a po drugie to, że różne opony można wybrać na start i to właśnie zrobili, to ryzyko podjęło trzech kierowców, trzy samochody, przy czym jeden w ramach paziowania, a dwa po to, żeby nadrobić pozycję i dwóm się udało, paziowania się nie udało, mówiąc w skrócie. Natomiast zacznijmy od tego, co było przed wyścigiem jeszcze, czyli po wczorajszym sprincie, też po wczorajszych kwalifikacjach, które nie dały pole position, ponoć to ma się, Formuła 1 ma to jakby zrewidować tę opinię i być może jednak będzie przyznawane pole position po kwalifikacjach, a nie po dzisiejszym wyścigu, co akurat jest dziwne. Natomiast Toto po kwalifikacjach powiedział The Empire Strikes Back w niemieckim Sky'u z uśmiechem, czyli Imperium kontratakuje. W kwestii tego, że no, zdobyli pole position przed Red Bullem, mówi, to tylko kwalifikacje, ale może coś udało nam się odblokować. Lewis mógł być jeszcze 0,3 sekundy dalej z przodu, gdyby nie uprawiał rajdowania. A jednak w wyścigu okazało się, że mimo wszystko te piątkowe kwalifikacje to był bardziej jednak glory lap dla Mercedesa, w nadziei, że jakoś się uda coś wykombinować w sobotę, żeby jakoś tę pozycję utrzymać. Mi się wydaje, że Mercedes wiedział od początku, że w trybie wyścigowym będzie wolniejszy. Stąd zresztą było to zagranie z Bottasem, ale o tym za chwilę, dlatego jeszcze dość interesujące w wypowiedzi Nicolasa Latifi po kwalifikacjach. Normalnie bym jakby nie sięgał w tę stronę. Natomiast pisaliście komentarze podczas wczorajszego live'a i także widziałem takie komentarze na Facebooku i nie tylko, że George musiał dostać więcej mocy z silnika, że stąd w ogóle takie atomowe okrążenie. Ja nie przykładałem do tego jakoś szczególnie wagi, bo staram się zapomnieć o tamtych czasach, naprawdę <laughs> już. Ale ostatecznie, moi mili, szefowie już nie ma, natomiast pewne rzeczy w Williamsie się nie zmieniły. W końcu to jest Grand Prix Wielkiej Brytanii, nasz Bryt warto, żeby był jak najwyżej, ale przede wszystkim nie nasz Bryt, tylko nasz przyszły kierowca i to nie Williams, tylko Mercedes, bo Williams swoich silników nie robi, ich nie obsługuje. Mercedes je robi i Mercedes je obsługuje de facto, więc no, bardziej chodziło o to, żeby ten nasz Bryt przed swoją publicznością pokazał, że no moim zdaniem to jest tylko i wyłącznie jakby konsekwencja tego, że George Russell będzie jednak kierowcą Mercedesa, chociaż No nie wiem, bo to trzeba mieć naprawdę bardzo mocną siłę woli, bardzo mocną siłę woli, taki upór, żeby cały czas nie zauważać tego, że ten chłopak jest fenomenalnie szybki w kwalifikacjach i w wyścigu daje regularnie ciała na pierwszych okrążeniach. I to samo stało się w tym wyścigu, ale o tym za chwilę przejdziemy, do tego przejdziemy. Natomiast co mówił Latifi po tych kwalifikacjach? Nie wiem czemu, ale traciłem 0,6 sekundy na prostych. Do Russella ma na myśli. Tylko na prostych, więc łatwo wszedłbym do Q2, nawet gdybym część tego odzyskał. Musimy zrozumieć czemu. No, myślę, że to jest łatwe do zrozumienia czemu. Czułem to od pierwszego okrążenia kwalifikacji, że po prostu nie dostawałem tak, nie miałem tak dużych prędkości maksymalnych, jak powinienem był w porównaniu z treningiem. Pamiętacie, jak się działo, że się zdarzało takie, że były dobre treningi, czy dobry trening w 2019 roku i potem nagle kwalifikacje, <laughs> prawda, że nie wyspałem się, to było tak, że nie wyspałem się. Tada, proszę bardzo, cud się powtarza w przypadku Nicolasa Latifi. Jak tylko przejechałem okrążenie, spytałem, dlaczego nie miałem tak dużej prędkości. Ponieważ w zakrętach jechałem szybko. Po prostu czułem, że jadę na prostych wolniej niż powinienem. Nie będę zaczynał zgadywać, o co chodzi, ale traciłem 0,6 sekundy na prostych, a to łatwo mieściłoby mnie w Q2, dość komfortowo, więc jestem bardzo sfrustrowany. Oczywiście myślę, że jeśli chodzi o ustawienie samochodu i jazdę, robota była dobra, tak, decent job. Więc tak uważa Nicolas Latifi. Ciekawe, że zaczyna już, wydaje mi się, że po jakimś czasie w Williamsie, bo on jest taki bardzo wesoły generalnie, taki bardzo pozytywny i taki średnio refleksyjny, ale wydaje mi się, że na tym etapie kariery, już w tym momencie, kiedy dzieją się takie rzeczy, zaczyna chyba jednak też coś łapać, że coś, kurde, za dużo coś, nie? Że w sensie, że too much, że przekraczamy pewne granice. Dobra, przechodzimy teraz do wyścigu. Wpiszę timestampa, nie? Właściwego. Pierwsza zagadka, najważniejsza, na jakich kto wystartuje w oponach i podobna zagadka będzie na jutro, z tym, że na jutro no, on ją będzie raczej łatwo zgadnąć. Prawdopodobnie kierowcy, którzy będą jechali z przodu, będą ruszali na mediumach, a szczególnie Max Verstappen, po to, żeby mieć jak najlepszy start po prostu, bo tylko na starcie może to przegrać. Potem już raczej przy tej przewadze, albo oczywiście jakieś mogą być problemy, ale raczej start będzie najbardziej newralgiczny, więc powiedzmy Max czy Lewis, chcąc go ścigać, będzie ruszał na mediumach. Bottas na softach pewnie, <laughs> nie? Bo co prawda się nie dają na wyścig, ale nadają się na to, żeby ewentualnie przeskoczyć Maxa, powinny się nadać. Natomiast generalnie rzecz biorąc, tak będzie wyglądało. Niżej w stawce będzie to różnie wyglądało. Kto jakie wybierze stinty, strategia będzie bardzo ciekawym zagadnieniem tego wyścigu, tym bardziej, że ma być bardziej gorąco. Natomiast tutaj trzy samochody ruszały na softach. Alonso, Ocon, Może ktoś jeszcze, ale to już się tej osoby tak nie wymieniało, czy jeśli chodzi o głównych graczy takich w tym wyścigu. I Bottas, przy czym Bottas na używanych. Co było oczywiste w tym momencie, że Bottas miał jedno tylko zadanie, kiedy się pojawił na softach, jeżeli startował na tej gumie, bo wiadomo było, że jej osiągi spadną pod koniec tego stintu, przed tym 17 okrążeniami. Wiadomo było, że jego zadaniem jest tylko to, żeby złapać Maxa, wyprzedzić go i chronić dupę Lewisowi. I wiadomo było, że na jakimś etapie Max go zapewne wyprzedzi, bo będzie miał opony medium, które będą się trzymały lepiej, a softy odpadną. Natomiast w tym momencie Lewis będzie daleko z przodu, co wskazuje na to, że poza tym, że pokazuje, że Bottas jest pazią Lewisa, tylko teraz robi to szczęśliwie w nadziei, że będzie miał fotel w przyszłym roku, no to pokazuje moim zdaniem, że Mercedes wiedział, że jeżeli ktoś nie zablokuje Maxa, to Max będzie bardzo groźny na dystansie wyścigu. Mi się wydaje, że Mercedes wiedział po prostu na tym etapie, że będą mieli, że w kwalifikacjach owszem udało się walnąć, to Glory Lap i było super, natomiast będą musieli zapłacić cenę w wyścigu. Tak to odbieram osobiście. No i mieliśmy tak, piękny start, Max płonące hamulce, mówił, że to było nawet niepokojące. No i cały plan Mercedesa ten spalił na panewce, bo po prostu Max ruszył, pojechał i dziękujemy, dziękujemy, do widzenia. Kontrolował sytuację, choć nie było tak łatwo, bo opony widać było, że zaczynają się mocno zużywać. Lewis atakował szaleńczo i ostro, znaczy bardzo precyzyjnie, ale w pewnym momencie to zakrawało overdriving i po ostatnim, widać było, że po ostatnim ataku naprawdę mocno spadł. Nagle z tego ataku po prostu odpadł do tyłu i już nie był w stanie Maxa dogonić. No, robił to super, natomiast no, w tym samochodzie z przodu nie jechał Sebastian Vettel Ferrari, którego można było na różne sposoby objechać, albo ewentualnie ten, jak w Kanadzie też sędziowie pomogli, tylko Maxa, który no, nawet jak się Lewis wystawił świetnym manewrem po zewnętrznym, już się wydawało, kurde, on go objedzie, ale sobie pomyślałem, że jestem naiwny, jak może objechać Maxa Verstappena w taki sposób po zewnętrznej, nie? To nie tak. Mercedes, trzeba dodać, miał super prędkości na prostych, natomiast w zakrętach był od Red Bulla wolniejszy. Co jeszcze? O, Norris objechał Pereza po starcie, co było ostatecznie przyczynkiem do zguby Sergio. No i zaraz na pierwszym okrążeniu George Russell tradycyjnie wystartował fenomenalnie, więc trącił się z Sainzem. Jeszcze stracił pozycję, ale o tym trochę później. Mick wjechał w Mazepina, Mazepin jest tak ogarnięty, że ostatecznie wziął to trochę na siebie, a prawda jest taka, że, no bo on mówi, że trochę zblokował koła do zakrętu, ale skręcał. Bardziej nie mógł, a Mick go tak ten trącił, więc, ale jak wiadomo, Nikita jest tak ogarniający, że uznał, że jednak, no tutaj. No i oczywiście bohater wyścigu Fernando Alonso z 11 pola na 5. miejsce, którego potem nie udało się utrzymać, oczywiście, bo McLareny były szybsze, natomiast cały czas do tego, co zrobił Alonso w tym wyścigu, to jeszcze przejdziemy, dlatego że no, ze wszechmiar było to inspirujące i fascynujące doświadczenie, które Pokazało nie tylko to, że Fernando nie zapomniał, jak się ściga, to są rzeczy, z którymi się rodzimy, to jest naturalny talent, to nie jest takie, że to się jest do wyuczenia, wiadomo, że doświadczenie nam pomaga, ale to jest po prostu albo to masz, albo tego nie masz, albo się umiesz ustawić na torze, albo się nie umiesz ustawić na torze, albo umiesz ryzykować, albo nie umiesz ryzykować, wykorzystujesz sytuację, albo nie. I Fernando to ma. Ma to we krwi, ma to wyćwiczone i to dziś pokazał. Mówię to w kontekście takiego, czy jest nadzieja dla Russella, dajmy na to, nie? W tym kontekście. Bo wyobraźcie sobie taki onboard w wykonaniu George'a. Mi się wydaje, że w tych sytuacjach, w których by się znalazł Alonso, George 4 razy minimum by wypadł z toru, albo by kogoś przypieprzył. Zresztą co mu się udało zrobić nawet z nikim nie walcząc i był to Sainz. Natomiast chodzi o to, to nie chodzi o to, żeby się wyzłośliwiać na George'a, chodzi o to, żeby zwrócić uwagę na to, że kierowcy mają różne talenta, tak? Mają swoje różne mocne i słabe strony. I akurat no, Alonso, jeśli chodzi o ściganie i pozycjonowanie bolidu na torze, to jest ciągle kierowca absolutnie wybitny, tak? Tego się nie zapomina. A w kwalifikacjach odrobił stratę. Natomiast George jest wybitnym kwalifikantem, natomiast w wyścigach walki za dużo z tego nie ma i nie jest dla mnie żadnym tłumaczeniem, że on jeździł zazwyczaj z tyłu stawki, bo z tyłu stawki też ostatnimi czasy szczególnie było z kim powalczyć. Raz, a dwa, wcześniej jeździł dość dużo w innych kategoriach wyścigowych i moim zdaniem właśnie problemem George'a nie jest to, że jeździł ostatnie lata z tyłu stawki, tylko problem jest to, że jest tak wybitnym kwalifikantem i też mu się tak ładnie kariera ułożyła, że rzadko miał okazję powalczyć z kimś na serio, bo zazwyczaj był z przodu, a jak nie był z przodu, to cały czas miał samochód, który bardzo pomagał w walce o czołowe lokaty. Natomiast sytuacja się odwraca, kiedy ma się auto takie jak Fernando Alonso, które nie przynależy do piątego miejsca, ani nawet do siódmego, i trzeba napierdzielać na pierwszym okrążeniu od razu zaraz po starcie i wciskać się tam, gdzie da się wcisnąć, ale nie w to miejsce, w którym nas wywalą. Nie? To jest ta różnica. Dobra, teraz co powiedzieli? Co powiedzieli? Max, zwycięzca. Znaczy nie, bo to nie wyścig, więc on nie zwyciężył, tylko zdobywca pole position. No. Bardzo martwiłem się tym pożarem hamulców. Patrzyłem w lusterka i mówiłem, chłopaki, szybciej, szybciej. Chodziło o to, że patrzę w lusterka, bo trzeba zaczekać, aż się ustawią inne samochody na polach i wtedy dopiero jest sygnał z tyłu flagą i może ruszyć sekwencja startowa. Potem musiałem naciskać, aby utrzymać Lewisa za sobą. Moje opony też pęcherzykowały, znaczy blistering, tak, czyli zbyt wysoka temperatura powoduje pęcherzyki, no, się rozpadają. To było widać na oponach Maxa i było widać na oponach Lewisa Hamiltona także. Jutro czeka nas dobra walka i pit stop albo dwa. Nie wiadomo, ile będzie pit stopów. Natomiast o samym sprincie mówi tak: fajnie było, że zaczynasz z mniejszą ilością paliwa, jesteś szybszy, a samochód jest żwawszy. No i Christian Horner tutaj też mówił w kontekście tego, że mówi, że we wszystkich zakrętach jesteśmy szybsi, oni są szybsi na prostych. To jest po prostu inny sposób osiągania czasu okrążenia, ale są naprawdę bardzo mocni na prostych. Widać to także patrząc na to jak mają opuszczone skrzydła. Lewis Hamilton.
Lewis Hamilton generalnie taki, no smutny Michael Jackson znowu. Przykro, że nie udało się wygrać sprintu, ale jutro znów zawalczymy. Cieszę się, że dojechałem do mety. Oni są tak mocni. W wyścigu Max odjeżdżał i nie mogłem nic zrobić, aby się za nim utrzymać. Jutro muszę jakoś przed niego wjechać. Ale oni startują świetnie, a nasze starty się pogorszyły w tym roku. To było po wyjściu z samochodu, potem było na konferencji jeszcze wyraźnie przybity, bardziej niż podczas tego Glory Lab, kiedy Button robił wywiady. To na konferencji szczególnie początek mówił taki bardzo, bardzo smutny Michael Jackson. Chodzi o głos, nie w sensie takim, bo Lewis jak jest smutny, to mówi takim głosem jak Michael właśnie. Było tak, jak na poprzednich wyścigach. Jechałem za Maxem. Nie powiem, że szczególnie miałem frajdę w tym sprincie, ale lepiej jest mieć więcej wyścigów. Tu pełna, pełna racja. Pytany, co znaczy, że ruszył on target, bo on mówił, że ruszył on target i mimo tego został wyprzedzony. Mówił, że chodziło mu o to, jak mu podyktowali, żeby biting, prawdopodobnie bite point na sprzęgle, o to, jak pracować generalnie, jak zestroić samochód na ten start. Więc powiedział, że zrobił tak, jak zespół mu polecił, ale z jakiegoś powodu to nie zadziałało. Miałem dużo buksowania kół. Tutaj ewidentnie skierowana pretensja jakaś do zespołu, no po prostu było mu smutno, co to dużo mówić. A o Red Bullu powiedział, są po prostu za szybcy. Valtteri Bottas o oponach tylko mówił o softach, że największy problem z oponami miałem od 3 do 11 okrążenia. Przegrzewały się, potem było lepiej. Czyli ostatecznie nawet te softy nie były jakby aż takim głupim pomysłem, tylko trzeba było na starcie wyprzedzić Maxa, co było oczywiście niemożliwe, zamiast tego nadział się na Lewisa Hamiltona, któremu jakby gorzej się wystartowało, chociaż zrobił wszystko tak, jak mu kazano. Charles Leclerc, czwarte miejsce, zadowolony. Mówi, początek był pełen akcji, a potem było dość samotnie, ale tylko pozytywnie. Udało nam się utrzymać za Bottasem w podobnym tempie, co nas zaskoczyło. To dobry znak na jutro. Podobał mi się sprint. Sprawił, że piątek był mniej nudny. Ferrari, tutaj Ferrari miało obawy przed tym wyścigiem, że powtórzą się problemy, które mieli wcześniej. Gdzie Ferrari miało tak cieniowało, że na Paul Ricard mieli to tak, że dostali w tyłek, czy to była w Barcelona? Wybaczcie, w tym momencie sobie tego nie przypomnę. Natomiast istniały obawy, że podobnie będzie na Silverstone, bo to jest też tor front limited, czyli tor, na którym jakby przednie koła dostają mocniej w kość i raczej problem jest podsterowność. No i wygląda na to, że jednak Ferrari uporało się z tym problemem generalnie poprzez ustawienia, dlatego że no, i Leclerc mówił, że auto było mocno w wyścigu, a Sainz mówił jeszcze bardziej, że było że jeszcze że mocniejsze. Piąte pole startowe dla Lando Norrisa, który ruszał z szóstego pola, ale dzięki Perezowi awansował. Daniel Ricciardo z siódmego pola startował, a pojedzie jutro z szóstego, też skorzystał na tym, co się stało z Perezem, aczkolwiek po drodze trzeba było wyprzedzić Fernando Alonso, tak, obaj i Norris, i Daniel Ricciardo wyprzedzili Fernando, który jako siódmy był kierowcą wyścigu. Ruszał z 11 miejsca na softach, w pewnym momencie był na piątej pozycji po absolutnie fenomenalnym pierwszym okrążeniu. Jak to wyglądało? Już na starcie miał bardzo dobry rozpęd, żeby zawinąć Pereza, przepraszam, Vettela i Sainza, gdzieś tam na poziomie pierwszego zakrętu. Potem wyprzedził Russella, co oczywiście nie było wielkim problemem. Potem Daniela Ricciardo i potem najlepsze, czyli Perez i Norris, czyli to już nie jest tak, że tutaj pierwszych kilka kółek ten jedzie tu, ten tam, ten siam, a ty się wciskasz tu albo tu.
I trzymając auto na optymalnej przyczepności nie wyprzedzasz, tylko już walczysz na dystansie, na pierwszym okrążeniu, ale na dystansie, z dwoma kierowcami, którzy też jakby ze sobą mają się ku sobie, mówiąc w skrócie. I to, jak ich pociągnął, był taki jeden moment, kiedy wychodził z prawego zakrętu. Widać było w wielu momentach, że walczy w zakrętach na granicy przyczepności, że po prostu jak świetnie opanuje nad tym autem, że coś się dzieje, ale ten jeden moment, kiedy to był chyba prawy zakręt, kiedy jeszcze taki przytrzymał, utrzymał prędkość i wyprzedził, to jest właśnie maestria, tak? To jest ten kunszt. Fernando sam o tym mówił, że trzeba umieć improwizować, że to jest trochę co innego. To się opiera na czystym talencie i wyczuciu. I tutaj Fernando po prostu to, co zrobił na tym pierwszym kółku, fenomenalna rzecz. I teraz jeszcze raz, wyobraźcie sobie George'a Russella z takim onboardem, że ktoś wam puszcza taki onboard i mówi, to był George Russell. Kto by uwierzył? Bo ja nie. Natomiast co mówi Fernando? Dla nas to był sprint, ale dla mnie po tej pierwszej minucie maraton. Piąte miejsce było ponad nasze tempo. Musieliśmy oddać je McLarenem, ale udało się zatrzymać Sebastiana z tyłu. Wybór opon był trafny. Nawet jeśli pod koniec traciliśmy, to nie traciliśmy aż tak dużo. Sebastian Vettel ósme miejsce, nie mówił za dużo, mówi, że walka z Fernando będziemy kontynuować jutro, bez entuzjazmu. George Russell dziewiąty po starcie z ósmego pola. Szczęśliwie, że Perez zrobił to, co zrobił, więc nie było dziesiątego miejsca. No i incydent Sainza. Oglądałem go dość dokładnie kilka razy, zarówno z kamery George'a, jak i z kamery Sainza. Z kamery George'a tego aż tak dobrze nie widać. No po prostu tam wjeżdża w zakręt, coś tam powiedzmy gorzej skręca, ale gdzieś mu się to Sainz wciska jeszcze, no to go pyrgnął. Natomiast z kamery Vettela widać bardzo dokładnie, że George gubi się w tym zakręcie. W sensie, że hamuje za późno po pierwsze, hamuje na zblokowanym kole, auto przestaje mu skręcać, totalna ciapa, nikt go nie spycha nigdzie, ma dużo miejsca, tylko nie mieści się w zakręcie. No i kiedy go rzuca przodem, to w tym momencie, kiedy Sainz go próbuje objechać z zewnętrznej, to mu przypieprzył w koło i go obrócił. Znaczy nie obrócił, no po prostu, no tak, pyrgnął go. Więc błąd kierowcy, co tu dużo mówić, typowy dla tego zawodnika. George, no oczywiście tamten, nie mówił expressis verbis, tak z jego punktu widzenia wyglądał tak, że trochę się dotknęliśmy, ale to nic szalonego, to jest ściganie. Obaj nie mieliśmy uszkodzeń i obaj dojechaliśmy do mety. No w ogóle, kurwa, kurde, co powiedziałem? Kurde, tak, kurde. Nic się nie stało, nie? Po prostu tam było w sumie super. Jechałem z gazem w podłodze do mety. Nie było łatwo. Pytanie, czy będzie punkt jutro? Moi mili, duże są na to szanse, biorąc szczególnie pod uwagę problemy Alfy Tauri z tempem. Mają bardzo duże problemy, tak więc tylko wiecie, start, nie? Trzeba wystartować dobrze. Start jeszcze George'owi idzie jakoś. Pierwsze okrążenie, żeby go nikt tylko nie atakował. Żeby najpierw jakby odjechało, kierowca z przodu odjeżdża ze startu, a kierowcy z tyłu zostają. Jak będzie miał to pierwsze okrążenie sam, jest duża szansa, że utrzyma tę pozycję, a jak ją utrzyma, to myślę, że jeżeli opony nie zaszkodzą, to ten punkt w końcu zdobędzie. Dziesiąty Ocon z 13 pola mówi, jako zespół mieliśmy mega start, 3 pozycje w wyścigu nadrabiane, dobry start, ale dobry start w walce jutro o punkty. Natomiast mówi, że nie mamy takiego tempa jak inne samochody. Mamy za sobą Ferrari, które jest szybsze, także Gasly jest za nami. Wszystkie samochody wokół nas są bardzo szybkie, więc tutaj Ocon na krawędzi punktu prawdopodobnie no, Fernando będzie szedł w dół. Carlos Sainz 11.
Nazwał rzeczy po imieniu. Byłem ofiarą błędu George'a. Zostałem uderzony i spadłem na ostatnie miejsce. Musiałem się przedzierać. Miałem mocne tempo i byłem 11, minimalizując straty, ale nie tu chciałem być. Prognoza na wyścig. Samochód był dobry. Szczególnie w wyścigu byliśmy bardzo mocni. Drugą część odrabiania strat wykonamy jutro. 12 Gasly, to samo miejsce, mówi, że jest bardzo rozczarowany. Mówi, od początku weekendu nie potrafimy sprawić, żeby ten bolid działał. Walczyłem o utrzymanie na torze. Coś jednak nie działa. Po raz pierwszy w tym sezonie, bo dotąd bolid był fantastyczny. Więc to jest, oni są ofiarami tego, że utknęli z ustawieniami, że między piątkiem a sobotą nie dało się nic zrobić, bo już po piątku był trening. No, mówiliśmy o tym, że coś może się takiego wydarzyć. Ewidentnie Alfa Tauri właśnie jest ofiarą tego. 13 Kimi Raikkonen po starcie z 17 pola. Przez moment był 12, więc tutaj Kimi Racecraft pokazał mega, mega dobry. Zawsze miał go w sobie, tylko ostatnio jakby, jak mi się czasami coś, że nie zauważy kierowcy z przodu, to słabo wygląda. Natomiast tym razem widział wszystkich najwyraźniej i dojechał oczywiście bardzo dobry wyścig w wykonaniu Kimiego, bez cienia wątpliwości. Stroll 14 po starcie z 15 mówi, nie, tak miłe, nie, średni wyścig, jak to Lance. Nie, nie, nie. Więc jutro pewnie będzie też. 15 George po starcie z 14 mówił, że miał dużo buksowania na starcie i tak stracił pozycję. 16 Tsunoda, który wczoraj oczywiście znowu przeklinał i mówił, że pieprzona, albo nawet mocniej waga go kosztowała wynik w kwalifikacjach. 17 porę dla Latifiego po starcie z 18 pola dziś mówi, nie powinniśmy byli ruszać z tego pola. Widać, że wciąż jest wkurzony po wczoraj, także jeszcze po wyścigu nie przetrawił tego, że jakimś cudem, no być może nagle tam dochodzi do przebudzenia. 18 Mick Schumacher, 19 Nikita Mazepin, 20 Sergio Perez, czyli no absolutnie kierowca, który zaliczył zonka tego wyścigu. Tutaj się go nie spodziewaliśmy mimo wszystko. Mówił, że słaby start, starałem się nadrabiać pozycję, potem obróciło go, tak, nacisnął gaz i mówi, że był we wczesnej fazie był pasażerem, że zrobiłem sobie dużo krzywdy przed wyścigiem, przepraszał zespół. Natomiast Horner powiedział, że po prostu, bo ściągnęli go do boksu, nie dokończył wyścigu, że poziom wibracji był tak wysoki, dlatego postanowiliśmy samochód wycofać z wyścigu. To nam pozwoli sprawić go w pełni na wyścig jutrzejszy. A jeśli chodzi o jutrzejszy wyścig, to jest interesujące, dlatego że no, bardzo fajna wypowiedź Laurent Mekiesa, czyli dyrektora sportowego Ferrari, na temat tego, jak można podejść w ogóle do tego wyzwania. I mówi tak, jeżeli to rozważycie, to to może być po prostu pierwszy stint wyścigu. Wyobraźcie sobie, że macie 400-kilometrowy wyścig zamiast 300-kilometrowego, takiego jak zazwyczaj, ale po 100 kilometrach jest tak, jakby ktoś wywiesił czerwoną flagę. Ostatecznie tak to właśnie jest. Więc patrząc na to jakby z szerszej perspektywy, staramy się podejmować wybory W ten sposób, że mówimy sobie, że to jest 400 km, że będzie czerwona flaga po 100 km, po 100 kilometrach i jak do tego podejść, jak dużo ryzykować, żeby zyskać w pierwszej fazie wyścigu. Fajne podejście, prawda? Inteligentne. W sumie chyba tak to ostatecznie wygląda. Pierwszy stint niektórzy jechali na softach i dwóm wydało, jednemu nie wydało, nie zaszkodziło. Natomiast no jutro raczej właśnie opony. Prawdopodobnie medium hard, ewentualnie medium hard hard albo medium medium hard, coś takiego. Znaczy medium hard medium dla czołówki. Myślę, że im bardziej z tyłu, tym bardziej kierowcy będą kombinowali z odwróceniem strategii, żeby ruszać na hardach, a potem, no, czyli na twardych oponach, a potem na pośrednich. No i kwestia zużycia. Ma być jeszcze bardziej gorąco. Trening był jeden. Dziś był ten trening drugi, dodatkowy, taki bardziej właśnie pod kątem przygotowania do wyścigu, więc być może po tym treningu już tam chłopaki wiedzą lepiej, co i jak, co jak będzie działało. Dobrze, moi mili, i na koniec parę zdań na Rajdzie Estonii. Jeszcze odpowiem na kilka pytań. Mamy z sobą drugi etap. Kajetan Kajetanowicz na drugiej pozycji, 2,5 minuty prawie za Łukianiukiem, ale 1,5 minuty przed Mikko Heikkilą. Dziś wyszedł na, chyba po dwóch pierwszych odcinkach specjalnych dzisiejszych, wyszedł na drugie miejsce, na trzecim jego dwaj rywale o to drugie miejsce, obaj wypadli z rajdu. Więc generalnie teraz trzeba tylko to dowieść do mety. Generalnie super robota. Pamiętajmy, że główny rywal Kajetana do mistrzostwa WRC3 w tym rajdzie akurat nie startuje, no, odpuszcza ten wcześniej, na przykład pojechał w Monte Carlo, gdzie Kajetan nie jechał z kolei, bo tak to wygląda w tej kategorii. Jeśli chodzi o WRC, no to tutaj Kalle Rovanperä na najlepszym kursie po zwycięstwo, 50 sekund przewagi nad drugim Craigiem Breenem, a trzeci Thierry Neuville traci do Breena 30 sekund. I to jest w zasadzie status quo od wczoraj. Sebastian Ogier czwarty, 17 sekund, 18 sekund za Neuvillem i 23 sekundy przed Evansem. I mówi, że moim rywalem do tytułu głównym nie jest Thierry Neuville, tylko Elfyn Evans, więc po prostu tak długo jak Evans jest z tyłu, to ja jadę tym tempem, żeby siedział z tyłu. A jutro jeszcze powalczę o punkty bonusowe na ostatnim odcinku specjalnym. No to wydaje mi się, że to jest taka strategia najbardziej rozsądna w tej chwili, bo kierowcy z przodu są zbyt daleko z przodu. Dobra, moi mili, pora na pytania od Was. Mamy tutaj parę minutek, chcemy się zmieścić w 29 minutach, więc mamy jeszcze 5 minut. Dawajcie, dawajcie, pytaj. Dawaj ta, pytaj ta. Jaki jest sens tego drugiego wyścigu, skoro nic nie mogli zmienić setupu? To trochę wygląda jak wjeżdżanie się w tor, niewiele więcej, czasy też były raczej spacerowe. Nieprawda. Zjechali swoje równo i Nie wiem, znaczy moim zdaniem właśnie to jest dobrze, że nie można zmieniać w setupach. Że to jest to potraktowanie gorzej, znaczy trudniej, że między piątkiem a sobotą to jest, ale to też po prostu zmienia zasady gry. I tyle. Trzeba się do tego przyzwyczaić i inaczej przygotować samochody. Natomiast no, to jest to spojrzenie Mikisa jest bardzo dobre, że traktujesz to jako 400-kilometrowy wyścig, który jest przerywany tak po 100 kilometrach. Z takiego czy innego powodu, więc no, nie wiem jak wy, może teraz mi napiszecie, mi się strasznie podobał ten sprint, bo to była petarda i naprawdę, kurczę, i dynamika tego, i że świadomość, że to się zaraz skończy, nie, że kurde, tylko 17 okrążeń, 14, 12, 10. I kierowcy to też czuli i to było widać po nich, że po tym jak jechali, po tym jak podejmowali decyzje, po tym jak samochody się zachowywały też lżejsze o wiele, bo zatankowane na 17 okrążeń, a nie na 50. Tak więc no, mi się cholernie podobał ten sprint, naprawdę był mega dobry. Był mega fajna koncepcja w ogóle tego krótkiego wyścigu, tutaj zadziałała świetnie. Na co może liczyć Perez w jutrzejszym wyścigu? No może liczyć na to, że będzie jakoś odrabiał straty, że nikogo nie będzie wywoził z toru nielegalnie, niestety, ani nikt go nie wywiezie. I punkty, nie? Perez musi jechać po punkty. Yo, Artur, dzięki wielkie. Co tam dalej? Nie widzę nic. Jak nie ma znaków zapytania, to nie traktuję tego jako pytania. Na co może... A, Perez w wyścigu już odpowiedziałem. Czy nie lepiej, że wszyscy startowali na miękkiej? Nie, nie lepiej, dlatego że celem twoim na wyścig, jeżeli nie masz pewności, że nie dojedziesz na jeden pit stop, to chcesz jechać. Znaczy, jeżeli masz pewność, że musisz zrobić dwa pit stopy, to możesz ewentualnie. Natomiast lepiej jest mieć dwa mediumy, nawet nówkę używany i harda, niż gdziekolwiek, kiedykolwiek softa założyć, dlatego że soft się bardzo szybko zmarnuje. Chyba że zakładasz, że chcesz nadrobić dużo pozycji na starcie, na tym sofcie, tak jak zrobił Alonso na przykład. Czyli nie wiem, Alonso znowu startuje na sofcie, nadrabia te dwie pozycje na starcie, bo raczej bliżej czołówki aż tylu się nie nadrobi, albo trzy. I po krótkim stincie zjeżdża, bo już wie, że później pojedzie na dwa pit stopy. No to w ten czas tak, natomiast generalnie raczej to będzie bardziej ryzykowna guma, tym bardziej, że niektórym się wydawało nawet, że nawet de facto, że medium nie jest wolniejszy od softa nawet na krótszych dystansach. Russell DF2? Nie, Russell już był F2, został mistrzem Formuły 2. Czy nadal uważasz, że może zostać Russell mistrzem świata? Oczywiście, że może zostać mistrzem świata, powielokroć może zostać mistrzem świata. Wystarczy, że będzie startował w bolidzie, w którym nie będzie musiał walczyć w środku stawki. Startuje już dobrze, a jak będzie miał bolid, który lepiej startuje, to będzie startował lepiej. No i tak z przodu się inaczej walczy, więc George ma tak fenomenalną prędkość, że jeżeli tylko uniknie tego, co ma teraz, czyli środka stawki albo końca stawki, to... Ale i tak nie musi, bo przecież wszyscy z klapkami na oczach. Nie, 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 George, super, super w ogóle. Nie, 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 nie. Nikt nie chce tego zauważyć. Więc jak trafi do najszybszego bolidu, to może być mistrzem świata, tym bardziej, że w kwalifikacjach jest po prostu fenomenalny. Jest fenomenalnym kwalifikantem.
Czy Breen odda pozycję Neuville'owi? Teoretycznie powinien Breen oddać pozycję Neuville'owi, dlatego że no, są bezpośrednio obok. A Breen startuje okazjonalnie, a Neuville no, teoretycznie walczy o Mistrzostwo Świata, więc no, prawdopodobnie będzie jakieś spóźnienie dla Breena, tylko muszę jeszcze chwilę zaczekać, tak, pod koniec rajdu. Czy jeśli Lewis nie wygra jutro Grand Prix, to będzie oznaczało rest in peace Merca w tym sezonie? Nie, nie będzie to oznaczało rest in peace, ale generalnie będzie to już jakby orkiestra będzie stroiła instrumenty do odegrania marszu żałobnego, moim zdaniem. Co się stało z hamulcami Verstappena? No, zagrzewał je dość mocno, żeby dogrzać opony na start, żeby mu dobrze skręciło i żeby dogrzać też hamulce na start. Minuta, no, minuta albo nawet krócej, no to w każdej chwili mogło się coś wydarzyć z tymi hamulcami. Jak są za gorące, karbon to się utlenia. Jak się utlenia, to się bardzo szybko zużywa i można dojść do bardzo szybkiej awarii. Czy Norris jechał słabo, czy Ricciardo w końcu zaskoczył? Nie, obaj jechali dobrze, moim zdaniem po prostu. A Ricciardo nie zaskoczył, bo wyścigi akurat jedzie bardzo dobrze Ricciardo. Czy uważam, że dowolny wybór opon na wyścig to dobre rozwiązanie? Zobaczymy. Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo to jest odmiana przede wszystkim i a też pozwala, wprowadza nam ten element taki nowy, taktyczny, że można przynajmniej jakoś sobie coś bardziej zakombinować, tak że jak się jedzie z przodu. Natomiast wydaje mi się, że czas pokaże. Natalia pyta, czy Leclerc i McLaren jest czasami na podium jutro, czy raczej klasycznie dwa Mercedesy i Max. Zobaczymy, jak będzie z tymi dwoma Mercedesami. No, reszta stawki była daleko z tyłu, jeżeli już, to właśnie Leclerc mi się wydaje, że może mieć tutaj szansę na podium, bo Ferrari mówi, że mają mocne tempo wyścigu, że z oponami jest wszystko w porządku. Więc trzymam kciuki za Charlesa, nie? Mógłby stanąć na pudle. Zamiast któregoś z chłopaków z McLarena. Dziękuję Wam, moi mili, za dzisiejsze spotkanie. Dziś już ten się urywam. A jutro się widzimy, jutro będzie taki już normalny, w sensie, że będziemy mogli dłużej pogadać i może nawet półtorej godzinki zobaczymy, więc jutro Was zapraszam Was serdecznie. Dziś dziękuję Wam za ten. Poproszę jeszcze ewentualnie kciuki do góry, jeżeli komuś się podobało, chociaż żeby dobiły do połowy i do zobaczenia tomorrow. Pamiętajcie, tomorrow, no sorrow.